Po ogromnym sukcesie projektu ekoparkingu na ulicy Kolejowej w pierwszym budżecie obywatelskim, szczerze powiem, że mieliśmy już nadzieję, że nie będziemy wracać na tą ulicę.
Yy, nasz projekt był świetny. Teraz się okazuje, że on nie jest wspaniały.
Nagle okazało się, że od dawna planowana wiata śmietnikowa, na którą zresztą Urząd Miasta wydzierżawił teren tuż obok planowanego ekoparkingu, jest ogromną przeszkodą w tej inwestycji. Mieszkańcy są, co zrozumiałe, wzburzeni i oburzeni, bo bardzo zależy im na całym terenie dawnej Skarpy.
Chodzi o wstrzymanie naszej inwestycji finansowanej przez Wspólnotę Mieszkaniowo-Kolejowej, yy, wstrzymanie inwestycji wiaty śmietnikowej ze względu bezpieczeństwa, jak tłumaczył pan Żarkiewicz. Pan Żarkiewicz stwierdził, że tu jest zagraża przepisom bezpieczeństwa i należy zrobić wjazd z tej strony, że po prostu zwiększy to nasze koszty. Że już wykonawca zresztą też powiedział, bo tu już było wykonany ten wjazd do tej wiaty. A reszta jest...
Znaczy ten wjazd już był i został właśnie zdemontowany?
Oczywiście były krawężniki ułożone i powiedział, że to trzeba zlikwidować, bo krawężniki były postawione. Ewentualnie jeszcze stwierdził, że ta wiata może być przeniesiona za drzewo. Bo tłumaczył się łukiem. Nic nie zyska na łuku, bo tu łuku i tak już nie zmieni. Ewentualnie może przesunąć w tamtą stronę, gdzie jest miejsca do oporu.
Kiedy mieliśmy w lutym spotkanie i omawianie pewnych spraw tutaj w związku z ekoparkingiem, pan Żarkiewicz dokładnie wiedział, że śmietnik będzie w tym miejscu. A później się okazuje, że ten śmietnik ma chyba nie być w tym miejscu, bo zagraża, nie wiem czemu. Mamy bardzo duży wjazd. Jeśli zlikwidujemy te śmietniki i postawimy je tu, mamy bardzo dużo miejsca. Tu przecież ma być Polbruk wjazd. Tu nie może żadna ciężarówka wjeżdżać. Jeśli tu jest wiata i będzie tutaj wyjście takie pochyłe, to panowie mają zatrzymać się tu przy ulicy, przyjść sobie, wyciągnąć te pojemniki na kółeczkach ładnie do ulicy i wysypać śmieci. Bo nawet teraz chyba ta śmieciarka nie wjeżdża tutaj, bo panowie wszystko i tak ciągną do ulicy.
Pan Żarkiewicz w ogóle nie ustosunkował się do tego jak należy, bo jeżeli, jeżeli nie wiem jak on myśli, w, według jego myśli chyba jesteśmy codziennie zagrożeni, jeśli przed nami jeżdżą śmieciarki i zbierają śmieci. Jakie to jest zagrożenie? Po prostu jeździmy po mieście, jeżeli śmieciarka przyjeżdża, musimy stać, musimy poczekać. Żaden idiota nie będzie wjeżdżał obok śmieciarki, która akurat wypróżnia wiatę. To jest ogromny wjazd, tu jest wszystko bezpieczne. Każdy, kto chce przyjechać, też przyjedzie. To nie ma, a logika sama mówi, jeżeli w tym momencie przyjeżdża śmieciarka, czeka. Po prostu czeka. To są momenty.
My chcemy, żeby też, żeby to, no, żeby to wszystko funkcjonowało, żebyśmy właśnie nie mieli tego. Urząd Miasta dał nam dzierżawę, dał nam tutaj. W tej chwili nie wiem, o co chodzi.
Coś takiego nam zrobi, to jest okropne, bo tu zostają w nocy zwożone brudy z całej Ostródy. To nie są nasze brudy, to nie są nasze syfy. My chcemy za nasze pieniądze wiatę, w które będą sortowane nasze odpadki i skończy się właśnie coś takiego.
Osobiście chciałam podziękować wam, nam,
Ogółu.
wszystkim ludziom naprawdę, którzy głosowali na nasz projekt. I przede wszystkim też nam, bo to była taka determinacja, każdy poświęcił swój wolny czas, trzeba było naprawdę dużo energii po prostu w to włożyć, żeby to nam wyszło. I życzę też Urzędowi Miasta po prostu, żeby nam to wyszło. Ja nie dzielę tutaj nas i was, nie mówię, tylko my jesteśmy całością i życzę nam wszystkim, żeby nam to w końcu wyszło. To jest dobra robota, kawał dobrej roboty i życzę sobie i wszystkim nam, żeby to w końcu wyszło i w tym roku, żebyśmy mogli przeciąć tą czerwoną wstęgę, tak? I krzyknąć hurra! <laughs> No.
I mieć wiatę.
No i mieć to wiatę i żeby to był porządek, ład.
Czysto.
Tak jak kiedyś było to, tak?